Moi drodzy, patrzymy dzisiaj na Pana Jezusa, który pokazuje nam, jak, z jaką miłością i czułością patrzy na tych, których uczniowie by potraktowali zupełnie inaczej. Patrzymy też e, dzięki temu na inne fragmenty, które pozwalają nam zobaczyć, jak Bóg jest dobry. Dzisiaj także odpowiedź na pytanie dość ciekawie postawione, czego się nauczyłem od kanałów Trudno być katolikiem, czy też Okiem tradycjonalisty. Pewnie Was to bardzo zaskoczy, co tutaj powiem. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, na początku miesiąca przychodzimy do Ciebie, aby zawierzyć Ci każdy dzień naszego życia. Przychodzimy do Boga, który został z nami w Najświętszym Sakramencie i dzięki współczesnym formom techniki możemy na Ciebie patrzeć przez nasze smartfony, iPhony, telewizory czy laptopy. Dziękujemy Ci za to, że Ty chcesz nas słuchać i nie masz żadnych ograniczeń w tym, aby dawać nam łaskę także w ten sposób. Na początku tego miesiąca, kiedy wielu spośród nas chwyci za różaniec, rozważamy czterysta sześćdziesiąty czwarty punkt Katechizmu Kościoła Katolickiego, czytając go: jedyne i całkowite, wyjątkowe wydarzenie wcielenia Bożego nie oznacza, że Jezus Chrystus jest częściowo Bogiem i częściowo człowiekiem, ani że jest wynikiem niejasnego pomieszania tego, co boskie, z tym, co ludzkie. Syn Boży stał się prawdziwie człowiekiem, pozostając prawdziwie Bogiem. Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Kościół musiał bronić tej prawdy, wiary i wyjaśniać ją w pierwszych wiekach, odpowiadając na herezje, które ją fałszowały. Amen. Posłuchajmy słowa. Stało się zaś, gdy dopełniły się dni wzięcia go i on oblicze utwierdził, by ruszyć do Jerozolimy, i wysłał zwiastunów przed obliczem jego. I wyruszywszy, weszli do wsi Samarytan, by przygotować mu, i nie przyjęli go, bo oblicze jego było skierowane ku Jerozolimie. Zobaczywszy zaś uczniowie, Jakub i Jan, powiedzieli: Panie, chcesz, powiedzmy, ogień zejdzie i z nieba i strawi ich. Odwróciwszy się, skarcił ich i poszli do innej wsi. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Um, widać dzisiaj, jak bardzo uczniowie chcą po prostu zwyczajnie przez jedną decyzję wobec nieprzyjęcia Jezusa zrobić porządek. I to jest oczywiście jedna z Ewangelii, która pokazuje nam, jaki jest Bóg. Bóg nawet nie pozwala na to, by w sytuacji, kiedy jest odrzucony, zniszczyć tych, którzy go odrzucają.
To oczywiście bardzo nam koresponduje z Ewangelią o miłosiernym Ojcu, który daje, wiedząc o tym, że tamten może to przetracić i przyjmuje wtedy, kiedy on przetracił. Przeciwna sytuacja. No bo przecież oburzenie tego starszego brata jest na tyle poważne, że ojciec powinien przejąć się starszym bratem, podczas gdy mówi o tym, że starszy brat ma wszystko, podczas gdy trzeba się cieszyć i radować z tego, że ten brat był umarły, a ożył. Ale ta dzisiejsza Ewangelia skłania nas także do refleksji w kontekście innych fragmentów, które pokazują, że Bóg nie narzuca, ale pociąga. Jest bardzo delikatny w tym, jak pokazuje swoje oblicze. I wiecie, wobec chociażby tej ostatniej pielgrzymki papieża Franciszka, krytyka, którą oberwał, wynikała między innymi z tego, że wiele osób jest przywiązanych do formy. Ktoś powie znowu, może ksiądz bezpodstawnie broni papieża Franciszka, ale ja naprawdę jestem do tego przekonany. Ja naprawdę jestem do tego przekonany. To nie jest kwestia, że ja szukam argumentu, aby usprawiedliwić papieża, ponieważ ja to samo zrobiłem na wydarzeniu Chwała Mu. To znaczy co? Wiecie, wychodziłem do tego wydarzenia jako zaproszony gość i zastanawiałem się, czy na tym wydarzeniu nie rozpocząć od znaku krzyża. No bo przecież jako katolik, jako ksiądz, dlaczego miałbym tego nie rozpocząć? Trwa modlitwa. I pomyślałem sobie, a co będzie, jeśli ja zrezygnuję i wycofam się krok do tyłu? Powtarzam, wycofam się krok do tyłu. I przywitam oczywiście w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego bez znaku krzyża. Zresztą absolutnie nie wiedziałem, że ileś tygodni później papież Franciszek zrobi dokładnie to samo, że, że pobłogosławi, nie czyniąc fizycznie znaku krzyża. Zrobiłem to z miłości do braci protestantów, no bo przecież oni generalnie znakiem krzyża się posługują jako błogosławieństwo. Niech Pan Cię błogosławi w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Zrobiłem to nie wiedząc, że to zrobi papież. Jeszcze raz, robiąc krok do tyłu z miłości do nich, wiedząc, że mi tożsamości nikt nie odbierze. Wiedząc, że nic nie tracę w momencie, kiedy rezygnuję z tego znaku krzyża wobec te, fizycznie wykonanego, wobec tego, że on nie jest, nie jest sakramentem, nie, to nie jest sakramentalne w tym momencie, w kontekście rozpoczęcia tego spotkania.
Ja się dziwię, że hejt nie spotkał mnie za to, że się z tego wycofałem. No, choć może jedna osoba mówiła, że czemu nie zrobiłem znaku krzyża. E, to mi się teraz przypomniało. Ale jestem naprawdę przerażony tym, że znowu kanały typu Trudno być katolikiem, czy, czy albo jeden, albo drugi, albo drugi, albo Okiem tradycjonalisty, ale któryś z tych dwóch napiętnował papieża, jak on nie mógł zrobić znaku krzyża. I, i myślę sobie, że no to jest w ogóle niezrozumienie tego, o co w Ewangelii chodzi. W ogóle nie, niezrozumienie o, o to, co w Ewangelii chodzi. Przywiązanie do formy dzisiaj jest tak potworne, że ja celowo nie zakładam sutanny do nagrań, żeby ofiarować te wszystkie uderzenia w moją stronę za wszystkich, którzy nie przyjmują nauczania Kościoła. Wiecie, bo nauczanie Kościoła mówi, że ja jako ksiądz mogę występować przed kamerą w sutannie albo w koloratce. I kiedy, upraszczając nieco ten schemat, kiedy występuję w sutannie lub w koloratce, płyną te same łaski, bo ja zachowuję to, co mówi Kościół. Nie to, co wydaje się jakiemuś Kowalskiemu i wyzywa mnie o to, że ja jestem księdzem modernistą tylko dlatego, że nie nałożyłem sutanny. Modernizm w ogóle nie, nie dotyczy zakładania czy nie zakładania sutanny, w tym wypadku w kontekście koloratki. I ktoś powie, no, no to co ksiądz, co ksiądz w takim układzie by radził? Moi drodzy, Jezus do tych wszystkich, którzy nieustannie się czepiali, dawał bardzo mocne i ostre słowa. Do wszystkich, którzy szukali Boga, przychodził z ogromnym miłosierdziem, czułością, delikatnością. Do wszystkich, wszystkich faryzeuszów punktował. Plemię przewrotne żąda znaku, żaden znak nie zostanie im dany. E, rozumiecie? Jeżeli wejdziesz w postawę faryzeusza, to musisz się liczyć z tym, że nie, nie będziesz widział znaków, najróżniejszych znaków, bo Ewangelia się nie zmienia. I dzisiaj odpowiem jeszcze na jedno pytanie, czy czegoś się nauczyłem z tych kanałów, skoro je słuchałem? Wiecie, czego się nauczyłem? Tego, że mm, y, oni się w ogóle z, ni- z niczym nie liczą, jeżeli wpisywałem im wiele razy dokumenty Kościoła w, ko- w komentarze, to oni te komentarze usuwali, w ogóle nie patrząc na to, że to są dokumenty Kościoła. Ja bardzo cierpiałem, ponieważ pokazywałem im, jakie jest nauczanie Kościoła, zarówno, zarówno w kanale Trudno być katolikiem, jak i Okiem tradycjonalisty. Oni, usuwając to, zniechęcili mnie do tego, żebym cokolwiek tam publikował.
Więc czego się nauczyłem? Dokładnie tego, żeby na naszym kanale nie było zaśmiecania e, treściami, które nie są katolickie, żeby nie niszczyły maluczkich, którzy odkrywają wiarę i nagle widzą najróżniejsze wywody, które nie są teologicznie poprawne z nauczaniem Kościoła, ale są tak podane, że ludzie, którzy w jakikolwiek sposób, w jakikolwiek sposób czytają tego, mogą mieć wrażenie, że to jest właściwa nauka, że to jest to, o co chodzi w tym wytłumaczeniu. Więc tak, nauczyłem się, nauczyłem się tego jako pierwszej rzeczy w kontekście tych kanałów. Sami spróbujcie wkleić jakieś rzeczy pod filmikami, które są zgodne z nauczaniem Kościoła, a nie zgodne z tym, co tam jest publikowane. Będziecie widzieć to tylko wy to, a dodatkowo jak zadacie pytanie na swoim komputerze, dlaczego to znikło, to odpowiedzą wam, że u nas jest. Rozumiecie? Perfidia do tego stopnia. To tyle na dzisiaj. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da, do zobaczenia jutro.